Hej kochani, witajcie w moim pokoju. Daliście tyle łapek w górę, że zrobimy coś ekstra. Mam tutaj trzy laleczki LOL Surprise i zrobimy konkurs. Nie będziemy ich oczywiście obcinać, ale pełno trzy laleczki, pełno akcesoriów i zrobimy losowanie, która to założy. Na razie są niezłymi golasami. Zastanawiacie, co to jest, więc, ale zrobimy z tego maszynę losującą. Odrysujemy kółko i patrzcie, co się dzieje. Bo dobra, robimy magię. Otrzyma się losujące koło. Losujemy wszyściuteńko, zgodnie z tymi liczbkami. Budki, ciuszki i butelki. Zaczynam od... Losujemy, które budki założy królowa kier. Wypadła dwójeczka. Które założy ciuszki. O, jedyneczka. Został nam bidon. O, trójka. Weźmiemy teraz buty. Położymy obok. Przyspieszyliśmy trochę losowanie, zabrałem się za odbieranie. Nitka piękna, to nie... Zaraz robimy konkurs. Zaczynam od butów. Każdy wie, że buty trampki są ładne. Jeszcze mam, mam już wszystkie ubranka. Ciekawe, czy...
Mam dla was niespodziankę. Okulary zakładam mojej faworycie, a będzie to blondyneczka. Jakoś żeby nie spadła. Wygląda na rewelacyjnie. Tym zdaniem jest najpiękniejsza, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach tam na górze, to chcecie takich więcej odcinków. Pa, subskryb, subskrybujcie Ruski T V. Ząbki dzwoneczki! Oglądajcie moje inne też filmy. Dziękuję za tyle łapek w górę.